Kurczaka, sos pomidorowy, makaron, dwie barki, dwa recy, dwa żywszy, dwa razy starogardzka, dwa razy duża cola, trzy czekolady dla dzieci, może jakieś chipsy paprykowe. Żeby pan już zaczął mnie obsługiwać, przepraszam, ja się śpieszę, jest mecz i...
Nie mogę.
Dlaczego?
No się dłubie.
Co? Co pan powiedział? Proszę mi zawołać kierownika tego sklepu, bezczelny ham, ale już!
Ja tu jestem kierownikiem, sterem żeglarzem i co mi pan zrobi?
Co? Co pan powiedział? Ja z tym pójdę do Izby Konsumenta, ja z tym pójdę do Rady Osiedla, ja z tym pójdę do księdza, do faktu!
A co dzisiaj mamy?
Święto.
A jutro?
Też święto.
To jakie są hipermarkety?
Zamknięte.
A co ma pan w lodówce?
Nic.
To gdzie mnie pan może pocałować?
W tyłek.
Gdzie?
Pupcie.
A gdzie ja mogę pana kopnąć?
W dupę.
Pełnym zdaniem.
Pan kierownik może mnie kopnąć w dupę.
Ale dlaczego?
Nie kopnie. Bo leżącego się nie kopie.
Bo co pan robi?
Przepraszam, przepraszam. Każdy ma prawo do błędu w młodości.
I co jeszcze pan robi?
Proszę, proszę.
Jak bardzo?
Tak bardzo, bardzo switaśnie.
A ja?
A pan kierownik zastanowi się, czy mnie obsłużyć.
Jak długo?
Jak długo będzie trzeba.
Można? Można? Zapraszam pana, zapraszam.
Dzień dobry, panie Janku. Panie Janku, kochany, dzień dobry. Całuję rączki.
Dzień dobry.
Całuję rączki, panie Janku. No jak pan dzisiaj świetnie wygląda, no panie Janku, pan to jest jak wino. Za młodu rześki, im starszy, tym lepszy. Ale ja tutaj nie o tym. Mam dla pana takie skromne upominki od żony. Całe noce za panem płaczę.
Nie trzeba, nie trzeba było. Nie trzeba było.
Tu mam od dzieci. Zrobiły laurkę na Dzień Ojca dla pana.
Naprawdę nie trzeba było. Nie trzeba było.
A tutaj coś specjalnego. Od całej rodziny ze wsi. Taki specjalny koszyczek. Proszę.
Nie, nie, nie trzeba było. Nie, nie, nie trzeba było.
A tutaj, panie Janku kochany, tu jest niespodzianka dla pana, proszę. Świnka prosto ze wsi.
Nie trzeba było, nie trzeba było. Zapraszam pana. Dla przyjaciół sklepu zawsze otwarte. Zapraszam.